Już w dniach 23 i 25 lipca kolejna edycja wspaniałej imprezy.
Będzie to szósta edycja Dixie Rajd Old Mobile, czyli połączenie kultury muzycznej, muzyki jazzu tradycyjnego z początku ubiegłego wieku oraz rozwoju motoryzacji.
Bardzo się cieszę, że wspólnie z muzykami z Dixie Band porozumieliśmy się i mamy możliwość współfinansowania jako samorząd powiatowy tego pięknego przedsięwzięcia. W tym roku na ten cel przeznaczyliśmy 14,5 tysiąca złotych. Myślę, że będziemy karmieni piękną muzyką, jazzem też, ale przede wszystkim będziemy mieli możliwość zobaczenia tych niesamowitych aut. To ten Ford, który za nami stoi, on w tym roku obchodzi swoje stulecie.
W tym roku głównym organizatorem jest właśnie Starostwo Powiatowe w Szczecinku oraz Centrum Rekreacji i Kultury w Bornym Sulinowie, oczywiście miasto Borne Sulinowo, no i oczywiście zespół Dixie Band.
Tegoroczna edycja faktycznie rozpocznie się w Bornym Sulinowie. Tutaj w rozmowach z panem starostą doszliśmy do takiego wniosku, że dobrze by było, jakby co roku ten rajd odbywał się w okolicznych tutaj miastach powiatu, nie tylko w samym Szczecinku. I zaczniemy 24 lipca o godzinie 10:30. Już będą się pojazdy zbierały pod Urzędem Miasta w Bornym Sulinowie. Grafik jest bardzo napięty. O godzinie 11 ulicami Bornego będzie właśnie taka parada tych samochodów. O godzinie 11:30 jest oficjalne rozpoczęcie imprezy. I o godzinie 12 samochody z Bornego przyjadą do Szczecinka.
Raz jeszcze Państwa zapraszamy, a wszystkie szczegółowe informacje, o których wspominał właśnie Pan Rafał, odnajdziecie na naszej stronie www.powiat.szczecinek.pl. Dziękuję bardzo.